No na pewno. Oczywiście, że zmieniła. Na lepsze.
A dlaczego?
No ja tak myślę. Dużo fajniej było, jest teraz, jak było kiedyś. No takie jest moje zdanie, no.
Dziękuję.
Pewnie, że tak, że nie ma już kopalni i nie ma stanowisk pracy na pewno, tak? No ale mamy muzeum, mamy wszystko to, co chcemy wiedzieć o Wałbrzychu. Tak myślę, że zmieniła na lepsze.
No na pewno, ja nie, tu już nie mieszkam w Wałbrzychu, ale zmieniła. Dlaczego? No bo jest ładna. Ja tutaj już mieszkam, nie mieszkam w Wałbrzychu 8 lat. Przyjechałem z Poznania, nie? Tutaj do rodziny. No i kopalnia jest ładna, ja wiem, bo pracowałem też, nie? Znaczy nie na kopalni, tylko na kopalni robiliśmy remonty, nie? No i zmieniła się ładnie. Dawno nie byłem w środku.
No na pewno, bo dzieje się tam dużo wspaniałych rzeczy i stał się Wałbrzych atrakcyjnym miejscem na Dolnym Śląsku.
Ale oczywiście, że tak, rewelacja. Ja jestem miłośnikiem zabytków i to miejsce bardzo pasjonuje. Wszyscy moi znajomi, którzy odwiedzają Wałbrzych, mówią: wielka zmiana Wałbrzycha. Super.
Stara kopalnia? No ja tam raczej, ja w kopalni przerobiłem 25 lat, to mnie kopalnia nie dziwna. No.
A ta nasza inwestycja w starą kopalnię?
Nie byłem, ja nie chodzę, ja już jestem pani stary, ledwo łażę. No. A kopalnia to mi jest nie dziwna.
No tam troszeczkę budowlańców miało robotę, odnowione to zostało, ale czy zmieniła? Wszystko się dzieje w tej kopalni, rynek zamarł. Także jakby coś zrobili dla rynku po prostu. Wszystko dookoła jest puste. Do wynajęcia, do zamknięcia. Także no niestety Wałbrzych jest pusty.
Oczywiście, jak najbardziej. Dużo się odbywa kulturalnych wydarzeń bardzo, no i samo zwiedzanie jest interesujące.
No tak, dużo.
A dlaczego?
Bo ją zamknęli.
Ale jest nowa.
A no jest, no jest.
Tak? Remontowana.
No jest, no tylko że muzeum z niej zrobili, a nie wydobycie. Nie.
Nic.
Oczywiście. No, fajne miejsce. Bardzo fajne w ogóle imprezy się tam odbywają, koncerty. Także wydaje mi się, że jest w porządku.
A ja nie wiem, bo ja nie jestem stąd.
Nie był pan w starej kopalni?
Nie byłem.
No to musi pan nadrobić.
No to narobię.
<laughs>
Na poważnie nie byłem.
No chyba tak. No dużo kulturalnych rzeczy się odbywa. Koncerty.
Uważam, że tak.
A dlaczego?
No jest ładnie. Można tam wyjść, kawiarnia. Miło.
A powiem pani, ja 20 lat, 25 lat temu, jak wyjechałam z Wałbrzycha, w ogóle jestem wałbrzyszanką i wróciłam tu z powrotem. I tak za wiele nie mogę się wypowiedzieć, ale należę do klubu seniora i mam tam właśnie też między innymi zajęcia. Jestem bardzo zadowolona.